Jest, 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 jest! Juhu! Ale super! Mamo, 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 wiesz, co się stało? Jestem taka szczęśliwa! Buta nie zdjęłam. Jestem mega szczęśliwa, mega, mówię ci, mamo!
Matko kochana, no córko, no Kaśko, żeś mnie rozproszyła normalnie i żem upadła z tym ketlem, no. O Jezus kochany, jakież to ciężkie przecież, to niebezpieczna sprawa, Boże.
Mamo, bo ty nic nie rozumiesz, nie wiesz nawet, co się stało, nawet sobie nie wyobrażasz tego, ale ci nie będę mówić, idę do pokoju. Jestem taka szczęśliwa! Juhu! Juhu! Juhu!
Kaśko, ty się kontuzji tam tylko nie nabaw, bo jutro WF masz w szkole, a zwolnień to już nie masz, bo wszystkie wyczerpałaś.
Boże, moja mama nic nie rozumie. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na całej planecie. Moja mama, WF-istka. Co ona wie o prawdziwym życiu? Zawsze chce dla mnie dobrze. Naprawdę ją kocham, ale całe życie zasłania jej wiecznie tylko piłka do kosza. Wiedziałam, że coś knuje, jak tylko weszła do mojego pokoju. Zawsze tak jej się świecą oczy, jak chce mnie na siłę wyciągnąć na jakieś zajęcia sportowe.
Kaśko! Idziemy na kręgle! Umówiłam się z koleżankami z AWF-u. Będziemy grały. Nie ma co się w domu nudzić i siedzieć w tym domu. Dawaj, idziesz ze mną z koleżankami.
Ale mamo!
Dawno ich nie widziałam w zeszłym roku. Chodź!
Pamiętasz, dostałam od ciebie strój na WF, muszę go przetestować i przymierzyć i przygotować się na jutro, bo jutro mam WF, więc wiesz, no muszę to zrobić po prostu. Nie idę.
Na, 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 kręgle to najlepsze imprezki młodzieżowe. Cały rok żem się szykowała i teraz z Gieńką na pewno uda mi się wygrać.
Halo, Julka? Dawaj, za 5 minut pod trzepakiem, muszę ci coś powiedzieć. No, dawaj, dawaj szybko. Julcia! Julcia, obiad!
Mama!
O, jesteś, Julcia.
Czego ty krzyczysz? Słyszę cię, przecież tutaj stoję.
No siadaj, obiad będzie. Obiad!
Do Kasi idę, pa!
Ale jak to obiad trzeba zjeść? Julcia! Hej, co ty robisz?
Hej!
Jesteś parówką?
Dotleniam mózg!
Weź, chodź, nie jesteś już dzieckiem.
Siemka.
W ogóle co się stało? Uważaj, uważaj, jestem parą!
Parą?
Parą?
Czyją parą?
No słuchaj, Igor mnie poprosił o to, żeby być parą.
Igor? Igor jest twoją parą, zawsze o tym marzyłaś.
Ale poczekaj, poczekaj. Tak, ale konkursową.
W jakim konkursie?
Konkursową, bo poprosił mnie o to, żebym z nim wzięła udział po prostu w konkursie chemii.
A, konkursowo. Pary konkursowej do pary z...
Po prostu jestem dobra. Tak, nie mogę się doczekać po prostu.
Ale jazda.
Będę teraz tym żyła i w ogóle tylko o tym myślę.
Para, jak to dumnie brzmi.
Tak, jestem prawie parą prawdziwą, ale konkursową.
Kurde. Teraz ja będę singielką, a ty będziesz miała chłopaka.
I co, nie będziesz pewnie miała dla mnie czasu?
Nie no, będę miała. Może będziesz jak takie piąte koło uwozu chodziła z nami do kina.
O, świetnie, świetnie, dzięki.
No, ale spoko, Igor postawi.
Ale Igor... <laughs>
Uhu.
Ty patrz, to chyba Igor jest.
O Jezu, rzeczywiście, to jest Igor. Ale czekaj, tam jest jakaś laska.
To Natasza z naszej klasy.
Boże, ta Natasza? Ale Boże, przecież ja z nią konkuruję na chemii. Dlaczego Igor akurat z nią tam gada? A jak oni rozmawiają o chemii?
No ale co z tego, że... No ale co z tego, że rozmawiają o chemii? Znacie się razem, chyba jesteście najlepsi w klasie.
Jezu, Igor mnie zdradza z Nataszą, no!
Ale jak cię zdradzę, jakby nawet nie jesteście w związku, jesteście parą.
Ale jesteśmy parą konkursową.
Rzeczywiście.
No, idziemy drugą stroną.
Nie, pokażemy im, że jesteś pewna siebie i niezależna. Idziemy tędy.
Nie, nie, ja się z nim nie przywitam, nie ma takiej opcji. Idziemy naokoło.
Wolisz. Dawaj w łeb zaraz mamy. Idziesz?
Nie, nie, nie idę, nie idę. Zgłosiłam niedysponowanie.
Co? Masz okres?
No, w zasadzie to nie, powiem ci na ucho. Tak serio to chcę być lepsza od Nataszy z chemii, bo trochę ze sobą rywalizujemy i chcę pokazać Igorowi, że jestem lepsza.
O Jezus. Hej, Kaśko!
Cześć.
Co tam, jak WF minął?
Beznadziejnie.
Czemu? To beznadziejnie.
Bo wszystko mnie drażni i denerwuje. I w ogóle
Nie rzucaj tymi buciorami mi po mieszkaniu. Jak strój się sprawdził?
beznadziejnie wszędzie mnie wpijał, wchodził, w ogóle ja nie wiem, nie jest dla mnie kompletnie. Beznadziejny był, naprawdę idę do pokoju bez sensu. I nie wchodź do mnie do pokoju.
Matko kochana, to nastolatki jakieś, no zwariował ten świat. A nie, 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 kochana, karne pompki będziesz robić zaraz, jak będziesz mi tak wulgaryzować tutaj. Uś tu.
Hej, Julka.
Siemka, no i jak tam twój ukochany, twoja para konkursowa? Dogadaliście się?
Nie, to nie ma sensu.
Jak to? A co z tym konkursem?
Nie idę na żaden konkurs. Beznadziejnie mi poszło.
Nie, no jasne, pewnie. Nie idź na konkurs, olej miłość swego życia, zamknij się w pokoju, przestań się spotykać z ludźmi, wpadnij w depresję, generalnie tylko dlatego, że miałaś gorszy dzień i nie poszło ci na chemii z panią Harrington.
Jezu, ty nic nie rozumiesz.
Weź się, Kaśka, w garść. Jesteś ładna, jesteś mądra, masz najlepsze oceny w całej szkole, wszyscy cię lubią, uwielbiają cię wręcz. Jesteś zabawna, śmieszna, ty się przejmujesz tym, że Igor rozmawiał dzisiaj z Nataszą. No wielka mi drama, rzeczywiście, weź się ogarnij.
Dobra, dobra, przestań. Zastanowię się nad tym. No.
O nie, ja nie będę pisać pierwsza. O rany, to Igor. O Jezu, ale słodka wiadomość. Może coś z tego jednak będzie? Jest! Napisał, napisał, jednak napisał, czyli na pewno coś z tego będzie. Jest! Jest! Jest!
Kaszko!
To może zrobisz parówkę?
Dobra. Jak fit mama. No weź nagraj to i powiem, gdzie ta Kaśka?
Dobra.
Mogę tak czekać w różnych pozycjach jak w jednym tym.
Dobra. No mów.
Gdzie ta Kaśka? Ile można wisieć?
Jestem taka szczęśliwa! Buta nie zdjęłam. Jestem mega szczęśliwa, mega, mówię ci, mamo!
Kaśko! Mam dla nas zajęcie. Umówiłam się z koleżankami z AWF. Jezu, nie gadam jak fit mama.
Ej! Wow! Halo, Julka? Dawaj szybko pod trzepak.
Takie zastanowienie.
Jeszcze raz.
No.
Kota uszy. Ale śmiesznie to wygląda.
No jasne, nie idź na konkurs.
Poczekaj, poczekaj, bo tylko te uszy wystają. Jeszcze raz.
No jasne.
Ale tylko te uszy wystają.
Ta.
Może nie warto. Dobrze, że dzisiaj.
Kaśko! Nie nabaw się kontuzji tam, bo jutro masz WF w szkole. Wszystkie zwolnienia już wyczerpałaś.
Bez okularów, kurwa, to mówisz. A, obiadeczek!
Julka, obiad!
Julka, Julka, obiad! Obiad, obiad!
Może ja tędy tak przejdę i powiem: idę do Kasi! Dobra?
Julka, Julka, obiad!
Czego krzyczysz?
Matko, czego krzyczysz?
Matko, czego ty się tak drzesz?
Ale super! Juhu! Juhu!
Dobra, i teraz się spierdzielisz za trzecim. Jeszcze raz.
Woohoo!
Juhu! Hurray! Woohoo! Kaśko! Idziemy na kręgle! Umówiłam się z koleżankami z AWF-u i będziemy grały. Czekaj.
Ale teraz jest git. Dobra, czekaj. Okej.